A tego pistolecik będziemy mieli, kurde. Dzwonić?
No.
Gotowy? Beda się wskazywać.
No jest.
Tak? Da się markować?
No tak palcem tylko.
Ty bierzesz... Czekaj, to ja pójdę tu. Nie, jeszcze nie celuj w nich, nie celuj jeszcze.
Ja kierowca.
Zrobimy raz, dwa, trzy, dobra? I na trzy ich zdejmiemy.
Kurde.
Dobra, zdejmujemy?
Dobra, no. Tak. Stop. Stop. Mój wysiadł, nie wiem dlaczego.
No właśnie.
Mój wysiadł sam, nie wiem dlaczego. Nic nie naciskałem.
Fuck. To przeciwko jedno. Dobra, zaraz wjedziemy w ciaśniejsze uliczki.
W lewo odbij, bo helikopter jest z prawej. W prawo odbij. Za przeciwka jadą. I teraz może w lewo gdzieś?
Kurwa. Tak, tak, tak. No tu na szybkości.
No. Mhm. O kurde, uważaj. Tu cię znajdą.
Jedź może prosto w tą kolejną taką, no wprost, prosto jedź, prosto, ej!
Widzę, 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 widzę. Widzę, o co ci chodzi.
Ten helikopter się z góry zobaczy, okej, nice.
Dobra.
Co on zrobił?
Tak, ty wiesz, gdzie to jest, to może ja zostanę w furze. A ty sobie pójdziesz, co?
Kurwa.
A!
<laughs> Walczyliście?
Ta, tylko mój kurde zamiast przeskoczyć nad przepaścią, to w nią skoczył i prawie całe hapsy straciłem, a później ktoś mnie wystrzelał.
<laughs> Spoko.